Cześć! Witam Cię w kolejnym odcinku programu Płaski Brzuch. Dzisiaj zestaw ćwiczeń, który dla Ciebie przygotowa- przygotowałam, będziesz wykonywał w podporze bokiem, podporze przodem oraz w leżeniu na plecach. Potrzebujesz albo ustawić sobie swój zegarek w telefonie komórkowym, albo mieć po prostu timer interwałowy, w którym ustawisz czas pracy na trzydzieści sekund, dziesięć sekund przerwy. Ćwiczeń, które wykonamy, będzie sześć. Ok? Zaczynamy od pierwszego ćwiczenia. Będzie ono w leżeniu na plecach z nogami uniesionymi w górę. Połóż się na plecy. Unieś obydwie nogi w górę. Ręce szeroko, sięgamy jak najwyżej za łydkę. Wydech i wydech. Zwróć uwagę, że barki mam cały czas uniesione. Głęboki wydech w górę. Jeszcze chwilka. Ekstra. dziesięć sekund odpoczynku. Ustaw pozycję. Nogi ugięte. Kierujemy łokieć do przeciwnego kolana. Palce skieruj na siebie, aby zwiększyć napięcie. Unieś lekko barki i tylko wykonuj skręt barkami. Utrzymuj ciało nisko. Palce cały czas skierowane na siebie. Wydech, wydech. Kolejne ćwiczenie w podporze bokiem. Pięknie. Przejdź do podporu bokiem. Łokieć ustaw pod barkiem. Unosimy biodra. I góra. Hop. Jeżeli jest Ci ciężko, oprzyj rękę na matę. Natomiast jeżeli nie, cały czas w górze. Wydech, wydech. Trzymamy cały czas napięcie. Jeszcze trochę. Zatrzymaj pozycję. Teraz będziesz tylko i wyłącznie unosić nogę w górze. Gotów? Czekamy. I góra. Wydech. Wydech. Napnij pośladek, napnij mocno brzuch. I trzymamy cały czas w napięciu. Głęboki oddech.
Ekstra. Zmieniamy stronę. Trzy, dwa, unieś w górę. Pięknie. I same biodra. Łokieć idealnie pod barkiem. Jeszcze trochę. Dodajemy unoszenie nogi. Trzymaj jeszcze chwilkę. I w górę. Po tym ćwiczeniu wykonasz plank, czyli deskę i utrzymasz w tej pozycji trzydzieści sekund, ok? Jeszcze chwilka. Napnij mocno pośladek. Dwa, jeden. Elegancko. Ustaw się do pozycji planku. Pozycja startowa, napnij brzuch. I utrzymaj tylko trzydzieści sekund. Łopatki ściągnięte. I trzymamy. Brzuch mocno napięty. Jeszcze trochę. Ekstra. Rozluźnienie. I odpoczywamy. Dzisiejszy zestaw, który Ci zaprezentowałam, jeżeli jesteś osobą początkującą, wykonaj dwa razy. Natomiast jeżeli jesteś osobą zaawansowaną, powtórz trzy razy. To, co najważniejsze jest, to pamiętaj o bardzo mocnym napięciu mięśni brzucha. W żadnym z tych ćwiczeń plecy nie powinny Ciebie boleć. Jeżeli tak się dzieje, odpocznij chwilę. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, zwróć uwagę, że to już jest dwunasty odcinek programu Płaski Brzuch. Zacznij od treningu numer jeden I idź po kolei każdy zestaw ćwiczeń. Pamiętaj, jeżeli czujesz zbyt duże zmęczenie, po prostu chwilkę odpocznij i wróć do ponownego wykonywania ćwiczenia. W pewnym momencie Twoja kondycja na tyle się poprawi, że bez problemu będziesz w stanie wykonać wszystkie ćwiczenia. Ok? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!